Jest i cebula, a zaraz trafi do gara. Ohoho! <laughs> Hopsasa. I cebulkę ciach, piórka i do gara. Odrobina karczku, skóra z boczku. Ogonki ogoniaste, ogoniaste muszą być, bo to kwaśnicy nie będzie. Nóżki, czyli cichobieżki. Tak jest, goloneczko już wstępnie upieczone. Boczunio, boczunio też musi się znaleźć. Porządne żebro również. To co, zaczynamy jechać do gara. Garnek rozgrzewamy na maksa. Bez tłuszczu, bez oleju, bez smalcu, bez niczego. A do gara. Cebula i słuchajcie, co się stanie. Chodź, pokażemy z bliska. Od razu zaczyna przybijać. Już ją tam delikatnie bierze. I o to chodzi właśnie. Teraz ich na tą cebulkę kolejno układamy. Skórę z boczku wrzucamy ją. Po prostu ją wrzucamy. Na skórę z boczku możemy położyć sobie goloneczkę. Goloneczkę taką wstępnie zgrillowaną, ładnie wypieczoną, co by smaku było dobrze. Kości oczywiście fajne, zacne i do gara. Na środek. Tak jest. Czosnek, bardzo ważny. Wrzucamy do środka. Cichobieżki, czyli nóżki. Tak jest. A bez tego kwaśnica to by nie była kwaśnica, więc wrzucamy do gara. No ale mamy cztery takie cichobieżki, a nie dwa. No to dorzucimy jasno. No i sasa. Wołowe kości, ładnie wycięte, do środka ładujemy, bo należy. Odrobinka wołowinki, co by nie. Tak jest, pokaż, jak to wygląda do środka, bo wygląda to już imponująco, już wygląda naprawdę fajnie. I do środka leci żebro. Żebro wkładamy do środka, musi być wędzone ładne żeberko. Boczunio, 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 nie jeden by powiedział świetne ciasteczko. Chętnie bym zjadł. Nawet z kawą by mi smakowało. Wrzucamy do środka. Ładnie, elegancko. Jeszcze boczunia, dorzucamy go. I to jest taka kwaśnica Level Expert. Karkóweczka, karkóweczka do środka. Ponownie karkóweczka do środka. A na karkóweczkę lecą łaganki. Łaganki dobre, swojskie. Pachnące, eleganckie, mniamnośne. Do gara, tak jest. Ale to nie jeden ogonek, bo mamy cztery ogonki. Więc dajemy cztery ogoneczki. O właśnie, w ten sposób. Tak jest, tak jest, tak jest. No jedziemy z przyprawami. Ziele angielskie. Dobrze jest potrzeć trochę w dłoni. Tak jest. Pieprz. Dzisiaj mamy pieprz młotkowany.
Uuu, pieprz.
O, proszę bardzo. Soli. Soli dajemy kłodawskiej. Bardzo proszę.
I leci z resztą pieprzu.
Liść laurowy. I środka.
Ja nie lubię liści.
Kminek. Solidna kopa, solidna kopa kminu rzymskiego do środka. No i oczywiście coś, co bardzo lubię i polecam panowie i drogie panie włączyć w kuchni dla hopa, bo to samo zdrowie, a potem naprawdę fajnie staje. Lubczyk, kochani. Tak jest, nasz naturalny afrodyzjak. Bardzo proszę, teraz przekrywamy troszeczkę kapustą. Hopsasa! Kapusta przygotowana, swojska, prawdziwa kapustka, a do garnka lejemy wodę. Tak jest, teraz to przelewamy wodą. A właśnie. I czekamy pół godzinki, aż to nam zmięknie. Jak delikatnie mięsko zmięknie, przykrywamy kapustą. No i gotowe. No, perfekt.